Jesteśmy przy odmianie Dahli. Jest to bardzo wczesna odmiana truskawki. Pierwszy, drugi rok w Polsce mamy ją w sprzedaży. Jeśli chodzi o informacji, które do tej pory do nas trafiają, owoce pozyskiwane z tej odmiany są bardzo smaczne i bardzo dobrze się sprzedają. Hodowla Flevo Berry, gdzie została wyhodowana Dahli, jest nastawiona głównie na produkcję i hodowlę takich odmian, których owoce są bardzo smaczne, co pozwoli naszym klientom na duże konkurowanie na rynku sprzedaży. Owoc jest bardzo kształtny. Przede wszystkim ma dobry shelf life. Można nim handlować również poprzez sieci supermarketów. Jest to roślina, jak Państwo widzicie, o bardzo sztywnych, wysokich liściach, ale kwiatostany są poniżej liśćmi. Dzięki temu w uprawach polowych bardzo łatwo będzie nam okryć i przyspieszyć tą odmianę truskawki, ponieważ włóknina nie będzie stykała się z kwiatem, co doprowadzi również do tego, że nie będzie odparzeń, jakichś uszkodzeń mechanicznych, które mogą powstać w trakcie okrycia tej rośliny. Bardzo ważną informacją dla tej odmiany jest również to, że wymaga dobrej techniki opryskiwania kwiatostanów i zabezpieczenia ich przed szarą pleśnią. To chyba był jedyny minus tej odmiany w pierwszym roku, gdzie plantatorzy pierwszy raz zaczęli ją produkować i tak do końca jej nie znali. W tym roku już się zaczęła w kilku gospodarstwach i na razie efekt jest bardzo dobry. Jakość tego owocu, jak już mówiłem wcześniej, jest naprawdę niezła. Jeśli chodzi o wysokość plonu, ona jest porównywalna do coś między flerem a rumbą, czyli około 700-800 gram z krzaka można z niej pozyskać. To, co wyróżnia tą odmianę na rynku, jest niewątpliwie owoc, jest jego kształt, jest jego smak, soczystość, no i przede wszystkim też aromat, bo ta truskawka ten aromat posiada.
Skąd wzięła się nazwa? Nazwa Dahli jest to imię ojca największego producenta owoców truskawki w Niemczech. U niego na gospodarstwie testowano wiele, wiele odmian z Flevo Berry i tutaj była taka umowa między firmą, że ta, która będzie najlepsza, ta, która mu się na tym gospodarstwie po flerze będzie najlepiej sprawować, którą będzie chciał nasadzać, nazwie imieniem swojego ojca. I tak mamy Dahli. Jeśli chodzi o roślinę, o system korzeniowy, jest bardzo mocny. Nie widziałem do tej pory roślin, które zarówno w uprawie polowej, jak i tutaj pod osłonami wypadają ze względu na choroby odglebowe. Te rośliny tutaj posadzone zostały na plantacji, gdzie gleba nie była odkażona, także też w pełni czystą glebą nie jest. Bardzo fajny liść, miękki, fajny do zbioru, także tutaj to też jest dodatkowy plus tego, że zrywacze chętnie tą truskawkę będą chcieli rwać.